Cześć, pewnie zastanawiacie się, jak teraz wygląda o takim czasie szkoła. Chodźcie, pokażę Wam, co się zmieniło. Jak już jesteśmy na górze, to zacznę od góry. Jak widzicie, był już hydraulik, wszystko jest położone. Podłogi zrobione z płyt O S B dwadzieścia dwa. Zaczęliśmy dwa dni temu robić stelaże, żeby elektryk miał jak się ukryć z przewodami. I łazienka na przykład wygląda tak. Pokój dziecka też zaczęliśmy. Tu są dwie warstwy płyt położone, dwadzieścia dwa i osiemnaście. Po pierwsze, żeby wyrównać poziomy w miarę z podłogą na korytarzu, która jeszcze będzie poziomowana. A po drugie, żeby było stabilnie i żeby nie było huku. Pod spodem oczywiście jest wełna, keramzyt. Żeby było stabilniej po prostu i ciszej. Tutaj zaczęliśmy też już stelaże. Ścianka działowa. Tu teraz będę się brał za stelaże, więc myślę, że do końca dnia, to jest sobota, zrobię też ten pokój. Tu zrobiona i wypoziomowana podłoga.
Tak to wygląda. Tu stelaże pewnie będę kręcił dopiero jutro, ponieważ samemu to idzie różnie, trochę nawet czasem opornie. Teraz Wam powiem, co ciekawego zmieniło się na dole. Jak widzicie, jest próg. Zrobiona jest podłogówka zalane miksokretem. Całość podniosła się o około dwadzieścia centymetrów. Zobaczcie, tu będzie stopień jeszcze, jeden pośredni i o mniej więcej jeden stopień schodowy się podniosło. Tutaj będzie jadalnia. Tu też ogrzewanie podłogowe, jak widzicie. Będziemy podwyższać trochę drzwi. Myślę, że w przyszłym tygodniu, ponieważ teraz to jest dla hobbitów. Ja mam metr siedemdziesiąt cztery i zostaje mi dwa centymetry nad głową. Idziemy dalej. W salonie za dużo się nie zmieniło. Tu nie będzie ogrzewania podłogowego, ponieważ nie dało się podnieść tak podłogi ze względu na drzwi tarasowe. Tarasu w tym roku już wiem, że mi się nie uda rozwalić. No tfu, zbudować właściwie, bo wszystko to czas. Chciałbym do zimy, żeby to ogrzać, żeby nie było przemarzania po prostu. Idziemy dalej. Mamy tutaj też podłogówkę oczywiście, łazienka i korytarz. Wywalona futryna drzwiowa. Kuchnia oczywiście też podłogówka. Zupełnie inaczej to wygląda, co? No i tutaj spiżarnia z wiszącym już piecem gazowym, która nie będzie podłogówką, znaczy nie będzie miała ogrzewania podłogowego, więc jest stopień. Może go trochę zniweluję, ale nie jestem pewny, bo w sumie co to za różnica, i tak jest wysoko. No i właściwie jeszcze z ciekawszych rzeczy to wywaliłem. Jakieś zwarcie się robi. Z ciekawszych rzeczy to wywaliłem jeszcze komin, który mi przeszkadzał i który będę musiał rozebrać jeszcze w najbliższym czasie tą komórkę. Komin miał docelowo na początku około jedenastu metrów wysokości, a teraz ma trochę mniej. Jak widzicie, trochę cegieł i kucia było. Robiłem to z drabiny, młotowiertarką, właściwie to młotem takim udarowym, w jeden dzień. Jak się chce, to można. Jeszcze ta dobudówka też jest do rozebrania. To w najbliższym czasie. Jak Wam się podoba?